Lamborghini Huracan, ikona nowoczesnych supersamochodów. Przez lata zmieniał się pod względem technologii, osiągów oraz charakteru, ale zawsze cel był jeden – dostarczyć kierowcy jak najlepszych sportowych emocji. I dzisiaj przedstawię Wam wszystkie produkcyjne wersje właśnie Lamborghini Huracana. Jest on bezpośrednim następcą legendarnego już Lamborghini Gallardo, którego produkcję zakończono w dwa tysiące trzynastym roku. A Huracana po raz pierwszy pokazano rok później, czyli w dwa tysiące czternastym na targach w Genewie. I pierwszą wersją jest Lamborghini Huracan L P sześćset dziesięć myślnik cztery, gdzie sześćset dziesięć oznacza moc samochodu, a cztery jego napęd. Pod maską mamy wolno ssące pięć dwa litra V dziesięć oczywiście, generujące, tak jak nazwa wskazuje, sześćset dziesięć koni i pięćset sześćdziesiąt niutonometrów. Od zera do stu przyspiesza w trzy i dwie dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna trzysta dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Samochód mogliśmy spotkać zarówno w wersji z twardym dachem oraz w wersji Spider, czyli w kabriolecie. Następnie mamy Huracana o oznaczeniu L P pięćset osiemdziesiąt dwa i analogicznie do poprzedniej sytuacji pięćset osiemdziesiąt koni i napęd tym razem na tylne koła. Produkowany w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dziewiętnastego. Pod maską ten sam silnik pięć dwa litra V dziesięć, tylko generuje pięćset osiemdziesiąt koni i pięćset czterdzieści niutonometrów. Do setki przyspiesza w trzy i cztery dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna to trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Zrezygnowanie z napędu na cztery koła poprawiło wagę samochodu, bo udało im się zejść o trzydzieści trzy kilogramy względem normalnej czteronapędowej wersji. Lamborghini reklamowało ten samochód jako samochód dla tych, którzy szukają czystej radości z jazdy, a niekoniecznie torowych osiągów. Następnie mamy coś, co jest stricte projektowane pod względem osiągów i efektywności, mianowicie Lamborghini Huracan Performante, które produkowane było w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego. Miała ten sam silnik, bo pięć dwa litra V dziesięć generowała sześćset czterdzieści koni i sześćset niutonometrów, a napęd przenoszony był na wszystkie cztery koła. Do setki przyspieszał w dwie i dziewięć dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna trzysta dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Wyposażony jest w rewolucyjny system aerodynamiczny A L A, czyli Aerodynamica Lamborghini Attiva. Czyli jest to system klap umieszczonych na przednim splitterze oraz specjalnych otworów na tylnym skrzydle, które umożliwiają lepszy przepływ powietrza, wskutek czego samochód ma lepsze trzymanie na zakrętach oraz zmniejszony opór na prostych. Użyto tam również autorskiego, opracowanego przez Lamborghini materiału Forged Composite, czyli posiekanego włókna węglowego łączonego żywicą, które było opalane pod ogromnym ciśnieniem i w wysokiej temperaturze. Dzięki temu mamy lepszą redukcję masy, a pokryty tym materiałem jest zderzak oraz tylny spoiler. I dzięki tym wszystkim spoilerom i temu systemowi A L A samochód generuje o siedemset pięćdziesiąt procent więcej docisku od klasycznego Huracana. Następnie mamy